Cześć. Dzisiaj, słuchajcie, paludarium reaktywacja łamane przez eksperyment, łamane przez coś nowego i w ogóle coś nowego. <laughs> Słuchaj, no praktycznie zostało przemienione w jakichś 80%, zostało tylko samo dno, to co było. Kamienie zostały, a praktycznie wszystkie rośliny poprzesadzaliśmy. Z żoną oczywiście to robiłem, sam nie, bo się na tych roślinach, słuchajcie, takich nawodnych, że tak powiem, nie bardzo znam. Więc to ta prawa strona to jest jej, lewa strona będzie moja. <laughs> Znaczy ta woda. Od czego zacząć? Zacznę od tego, co widać, nie? Od tła. Tam jakieś to białe, co widzicie, to jest, nie wiem, jak kamera to oddaje, ale to jest takie jasno-szare <laughs> tak naprawdę. I to jest jakaś wysuszona roślina. Nie mam pojęcia, co to jest. To jest jako stała dekoracja. Bezmienna, ona nie urośnie, a ma zdobić po prostu. Z lewej strony w tej tykwie bambusowej wymieniliśmy roślinkę. Wyleciały trzykrotki. Trzykrotki wyleciały z całego paludarium, bo to jest chwast jak dla mnie. <laughs> To jest chwast, rośnie jak chce, nie da się tego opanować, nie da się tego skoncentrować w jednym miejscu. Ona po prostu robi co chce, dlatego one totalnie wyleciały. Z lewej strony widzicie też taką <clears throat> no, podpórkę bambusową, nie? Kratkę bambusową. Ja ją włożyłem, bo chcę tam puścić, oprzeć o nią bakopy. Bakopy też mi robiły co chciały tak naprawdę, ponieważ chwila. Bakopy wyrastały ponad taflę wody na jakieś 15 cm i później albo się kładły, albo opierały na szybie i tak dziwnie to rosło. Dlatego taką kratkę bambusową znalazłem, stwierdziłem, że będę o nią naplatał te bakopy, zrobię taki żywy płocik <laughs> z bakop tych wyrastających, nie? Porobiłem sadzonek, pociąłem je, te co miałem i powsadzałem w dno z powrotem. Także na razie są na dole. Co jeszcze widać? Co jeszcze widać? Słuchajcie, prawa strona. Prawa strona to jest robota mojej żony. Tam w samym rogu prawym wyleciał, pamiętacie, był ten papirus taki duży. On wyleciał stamtąd kompletnie. Z tego powodu, że papirus Też był nieprzewidywalny deko. Znaczy, nieprzewidywalny. Można było to przewidzieć, ale... <laughs> Dobra, co zrobił? On nie rósł w górę, słuchajcie. Nie rósł w górę, tylko rósł do światła. Rósł w stronę naświetlacza. Ja wam podniosę, pokażę, że wam jak jest naświetlacz. Widzicie? I on się kładł, tak jest naświetlacz, on się kładł i szedł w stronę naświetlacza. Także nie wychodził z baniaka do góry, tylko taki łam na bok robił i robił cień wielki nad całym baniakiem. No to trochę, przynajmniej mi nie pasowało, zbliżę wam. O, dobra. Trochę mi nie pasowało, stąd taka wymiana roślin. Teraz tak, w prawym rogu z tyłu jest dracena. Też duży eksperyment, zobaczymy, jak ona sobie da radę. Jakaś odmiana draceny, nie wiem, nie znam się. Jakaś odmiana draceny. Wokoło draceny rośnie, to jest zielistka, tam takie długie liście zielone, nie? Zielono-białe. Znaczy zielone i jasno-zielone, <laughs> o tak. I plus, słuchajcie, jest pełno, o Jezus, ja to nazywam kolorową pokrzywą. Aniu, jak to się nazywa? Pokrzywa!
Koleus.
O, słyszeliście? Koleus. To są koleusy. Koleusy mają to do siebie, że są bardzo kolorowe, wyglądają jak pokrzywy tak naprawdę i mają różne odmiany kolorystyczne, więc moja żona stwierdziła, że będą ładne. A, i lubią wilgoć, tak? I lubią wilgoć. Do tego jest troszeczkę różnych pnących roślin, jakichś bluszczyków. I słuchajcie, mam tutaj kilka sadzonek echinodorusów. Takich już nawodnych. Z tych, co mi wychodziły z akwarium, stwierdziłem, że wsadzę, zobaczymy, co będzie. Co pod wodą? Pod wodą, słuchajcie, niewiele, bo tam <laughs> nie chciało, oprócz tych bakop, to niewiele chciało rosnąć. Znaczy, wywaliłem te korzenie, posadziłem te bakopy i wsadziłem trochę anubiasów i tyle. Są w tej chwili krewety. Ze zwierząt nic więcej nie ma. Tam były te 4 rybki, to je powyławiałem. No, tu jeszcze bakopa, tam jakiś echinodorus, coś tam, no, próbuję coś, spróbuję, może coś wyrośnie, ale to nadal jest eksperyment. Słuchajcie, tak naprawdę ja się uczę na tym paludarium, bo to jest pierwsza sztuka. A mówiłem o tej tykwie, tak? Że wyleciała trzykrotka i wpadła zielistka. No, mówiłem o tej tykwie, dobra. No, nie zapomniał.
Okej, i tak wygląda na dzień dzisiejszy to paludarium. Nie ma ryb, to chyba dobrze, nie? Chociaż powiem wam, że tutaj no, miesiąc, ponad miesiąc siedziały te cztery rybki i miały się całkiem dobrze. Ja myślę, że się pasły na młodych krewetkach całkiem nieźle. I miały tutaj <laughs> spokojny wypas, ładnie urosły. Dzisiaj je poodławiałem. No, będzie dobrze. Będzie dobrze. Glon jest, nie powiem, ale wcale się nie dziwię, że jest glon, bo woda, widzicie, jaki ma kolor. Cały czas wypłukuje ziemię, cały czas wypłukuje ziemię ogrodową, więc ona będzie miała taki kolor. No ale dla roślin to chyba nie jest kłopot. Także mam nadzieję, że pohula to. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia, hej.